No z jak to z... ta skłoczka? No zapytanie, dwa z dwoma. O, ok, cztery. No następnym razem może mi pójdzie lepiej. Może być. No. Ty, o, piszokrosza. No, nie no, stopaj, stopaj. No, po Stop! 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 Kurde, gdzie tam Stop! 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 Nie lubię szkoły, no to wysadzamy w szkole. Ok. Oh yeah. W szkołę. Szerokartówka i No Chodźmy. Oh yeah. Idziemy. No, idziemy. A dynamić kupiłeś? Zresztą Ten... Ale, ja No Ale że to Musimy usalić, kto jest przymiętą. No! już są, tuż za rok. Tuż za rok. Musimy Czas Oczywiście. On mi od więcej lat, Nie jest niedobry mi Musimy jak wyzwolić do szkoły. Dobra. idziemy na przynętę. Żeby było No przynętę, już mówiłam. Wszyscy. I smart. Nie! Gå, ja! Gå, ja!